Mojej przyjaciółce śnił się pewien motyw od pewnego czasu. No, to było akurat zwierzę opiekuńcze, które do niej tam przychodziło. A ona mi o tym opowiedziała. No i wtedy spałyśmy w jednym pokoju, bo ona mnie nocowała. I, i mi, i jej przyśnił się ten sam motyw, ten pies.
Mhm.
Tylko mi się przyśniło trochę coś innego i potem na drugi dzień, kiedy jej to opowiedziałam, coś jej się rozjaśniło w tej historii i tak inaczej zaczęło się trochę to śnić. Więc jakby dzieliłyśmy ten sam motyw snu w ten sposób.
Mhm.
No i moje pytanie jest właśnie, jak to jest z tym dzieleniem snów, kiedy to się pojawia, czy to właśnie jest możliwe wtedy, kiedy nam ktoś powie, czy może zdarzać się też tak, że śnimy to samo z drugą osobą, z którą mamy bardzo mocne połączenie w tym samym momencie, ale nie wiemy o tym, tylko potem się możemy o tym dowiedzieć.
Mhm. Jasne. W ogóle tutaj e, odpowiem na to, na tyle, na ile oczywiście umiem. E, też e, tak mogę zauważyć, że może być tak, że w Twoim przypadku dla Ciebie może być w ogóle takie mm, dostępne, żeby śniło się Tobie to samo, co drugiej osobie. Bo to jest też jakby charakterystyka danej osoby. Możesz mieć też takie ułożenie w horoskopie, że mm, widać, że jeżeli chodzi o sny, że jest możliwe dla Ciebie mieć te same sny, co ktoś, widzieć te same rzeczy, dzielić z kimś po prostu to doświadczenie.
Mm. Mm.
Nie każdy tak ma, ale Ty w rodzinie też masz tą sytuację, na przykład, że była ta zjawa, która się śniła Tobie, mamie, wujkowi, różnym członkom rodziny, jakby widzieliście to samo, jakby między Tobą a innymi osobami była możliwość za pomocą snu spotkania się z tą samą energią, z tą samą rzeczą, co innym osobom na płaszczyźnie snu.
Mm.
I tu z Twoją znajomą była też podobna sytuacja, że śniłyście i jakby Ty widziałaś też to samo, tylko od swojej strony jakby.
Mm.
Kiedy śnimy o czymś, jest jak najbardziej zrozumiałe, że Ty będziesz to widziała trochę inaczej, a znajoma trochę inaczej, ponieważ Twój świat jest jakby troszeczkę inny niż jej.
<laughs>
I każdy widzi ze swojej perspektywy i ma pewne własne też takie nacechowanie emocjonalne, szlaki myślowe, które się tak łączą, że dają pewien obraz i one są inne dla każdego człowieka. Więc możemy myśleć o tym samym, a śnić to trochę inaczej, nawet o tym samym człowieku, czy na przykład tej zjawie, że w twoim śnie ona może wyglądać trochę inaczej niż u wujka i trochę inaczej może u mamy wyglądać, ale będzie ciągle bardzo podobna i wiecie, że to jest cały czas ta sama energia.
Więc mogę powiedzieć tak, że może być tak, że ty masz też dodatkowo taką zdolność, bo nie każdy po prostu tak ma. Są osoby, które mają prorocze sny, że im się coś śni i wiadomo, że to się spełnia.
Mhm. Mhm.
Czasami wiadomo, na jakich zasadach to proroctwo, można tak ująć, działa, a czasami nie wiadomo do końca, jakie zasady tym kierują. Mój zaprzyjaźniony astrolog, bo jak wiecie, to oprócz tego, że jestem astrologiem, to mam też dużo jakby przyjaciół i wśród tego astrologów innych, z którymi wymieniam na bieżąco informacje. On um, używa czasami takiego określenia, że musisz się nauczyć samemu odczytywać jakby tą swoją podświadomość i się z nią dogadać. Trzeba się umieć dogadać z tą podświadomością, na jakich zasadach ona do ciebie komunikuje, bo każdy ma swoją właśnie i, i tak ta konstrukcja relacji z samym sobą i tego, jak nasza nieświadomość do nas komunikuje, może być inna niż do kogoś tam innego.
Mhm.
I to jest jedno, a druga rzecz, jakie są w ogóle te możliwości dzielenia z inną osobą tych samych rzeczy we śnie, czy to jest po prostu możliwe? Pamiętam, że gdy zadałaś to pytanie tam na początku, jak się tutaj, jak się tutaj rozsiadaliśmy do tej całej sesji, to ja pomyślałam, że chodzi też o taką sprawę takich mocnych więzi z pewnymi ludźmi.
Mhm. Mhm. Mhm.
I jak najbardziej możemy w snach mieć jakby takie rzeczy związane z innymi osobami albo coś, co nas łączy, jeżeli mamy z kimś bardzo mocną więź taką emocjonalną, ponieważ z drugą osobą więź jest, emocje to jest energia. Więc to połączenie energetyczne jest tak mocne między niektórymi ludźmi, że sprawy dotyczące innej osoby, nawet takie, które są pewną tajemnicą, pewnym zakryciem, one mogą się pojawiać w naszym śnie, ponieważ tak mocne jest między nami połączenie, że też osoby, które pracują na przykład z ustawieniami albo podobnymi metodami, wiedzą, że są też te połączenia w systemie.
Mhm.
Czyli na poziomie serca mamy połączenie z innymi ludźmi, a sny również się poruszają tam, gdzie my nie mamy tych barier z intelektu, tylko tam jest dużo tych barier, można powiedzieć, albo wyłamanych, albo w ogóle niezbudowanych.
Mhm.
Więc sny mogą nam pokazywać też rzeczy na temat innych osób. Mogą być sny, które się śnią dwóm albo trzem osobom podobne. To jest wszystko jak najbardziej możliwe, dlatego że sen działa na naszych poziomach po prostu energetycznych, na naszych poziomach serca i emocjonalnych, gdzie nasze połączenie z innymi ludźmi potrafi być bardzo mocne. I we śnie możemy też uzdrawiać inne osoby, a możemy też dostawać negatywne wpływy od innych osób.
Więc e, odpowiedź jest, że tak, że jak najbardziej e, tak.
Mhm.
Mm. I nie wiem, czy jeszcze coś było w tym pytaniu. Albo możesz tak do, sobie tak do...
Mm, Jeszcze, jeszcze mogłabym się podpytać, e, czy na przykład możemy się komunikować właśnie w ten sposób z jakąś osobą podczas snu.
Mhm.
Czy na przykład odpowiedzieć na jakieś to pytanie, jeśli ona... Jest sytuacja, że albo ona pyta, albo jest jakaś sytuacja, że możemy dać radę w tym śnie. Czy jest to jakiś, jakaś metoda na to, czy to jest to możliwe też?
Tu jest taki jakby niezbadany trochę obszar, także z tych wszystkich doświadczeń i własnych, i w ogóle też informacji, które mam od osób, które praktykują na przykład jogę snu śnienia od lat, to przedstawię taki swój własny obraz i pogląd na tą sytuację.
Mhm.
To jest taki niezbadany teren. Może być tak, że we śnie nawet jest, ktoś rozpozna sen, że to jest świadomy sen i on ma bardzo mocno tą świadomość wybudzoną i próbuje osobę, z którą we śnie gdzieś przebywa, uświadomić, to jest sen, obudź się, bo to jest sen, rozpoznaj, że to jest wszystko tutaj takie, albo coś do tej osoby przemówić.
Mhm. Mhm.
I myślę, że może być tak, że w niektórych przypadkach może się temu udać, a w innych przypadkach tamci ludzie po prostu, no, na drugi dzień z nimi rozmawiamy, oni nic takiego nie wiedzą, ale też wśród różnych nauczycieli w ogóle świadomego śnienia robiłam kursy u takiego nauczyciela, który jest, można powiedzieć, uniwersalny, w sensie on nie naucza jogi snu, tak typowo nie naucza tak jakby zgodnie z jakąś konkretną religią, tylko odkrył bardzo dużo zasad świadomego śnienia po prostu sam, od dziecka się tym zajmując.
Mhm.
I również należy do takiej grupy, takiej małej grupy utworzonej wśród uczniów właśnie tego nauczyciela, gdzie czasami wymieniamy się albo umawiamy się na takie, na przykład w takich przełomowych astrologicznych momentach, takie próby śnienia świadomie jako grupa, gdzie na przykład umawiamy się typu dzisiaj w nocy będziemy próbowali spotkać się na przykład przy piramidach w Egipcie i tam będziemy czekać. No i takimi sposobami można sprawdzić, czy jest to możliwe, żeby różni ludzie się spotkali i był kontakt, który później można na poziomie jawy wymienić i potwierdzić. I mogę powiedzieć tak, w niektórych przypadkach to jest jak najbardziej do osiągnięcia.
Mhm.
Czyli to, co się tam śniło, można później wymienić, że rzeczywiście te osoby się spotkały albo coś wyglądało trochę inaczej, ale jednak ten kontakt był. W innych przypadkach każdy to widzi od swojej strony i to po prostu nie jest jakby takie możliwe do potwierdzenia. Więc tu jest takie całe pole do zbadania. Bardzo dużo tutaj można zbadać. Również Jung mówi o tym zjawisku synchroniczności. To się tyczy i naszej jakby jawy, i również snu, więc jest możliwe to, ale nie ma jeszcze zbadanego tego tematu tak dokładnie, jeżeli chodzi o tą zachodnią tutaj stronę analizy snu i tych nauczycieli, którzy przekazują to tak dla mas i takie uniwersalne techniki.
Mhm.
Jeżeli ktoś jest bardzo zainteresowany tym tematem i chciałby go zgłębić, mogę jak najbardziej odesłać do źródeł, które są jakby jak najbardziej takie autentyczne i upoważnione do nauczania takich bardziej zaawansowanych praktyk, z których ja korzystam jako uczeń, ale nie nauczam ich jako nauczyciel, ponieważ to jest rola moich mistrzów, <laughs> którzy mają swój poziom tych praktyk już tak zaawansowany, że jak najbardziej są po prostu na pozycji, żeby tego nauczać innych. A ja mogę zabrać osoby, z którymi pracuję do pewnego momentu, gdzie też mogę wskazać, kto je przechwyci, żeby zabrać je jeszcze dalej. Musimy też być świadomi, że tak naprawdę to my sami zabieramy siebie coraz dalej, a ci nauczyciele, którzy się pojawiają na zewnątrz, to też są obrazy naszego wewnętrznego nauczyciela, jakby nas samych, który jest zawsze w naszym sercu od momentu naszych narodzin do końca tego życia i później w naszej dalszej podróży. Więc w takich bardziej zaawansowanych praktykach jogi snu i śnienia, wśród autentycznych mistrzów tych metod, można jeszcze bardziej te tematy zgłębiać. I to już tak, to nie jest już takie, żeby to tutaj omawiać, debatować, bo to są też nauki, które wymagają pewnego przekazu, wymagają pewnych zasad i to trzeba wziąć po prostu od konkretnych nauczycieli i zostać pouczonym szczegółowo co do tego.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale to jest dostępne dla osób na zachodzie, nauczyciele przyjeżdżają, nawet czasami przez webcasty można obejrzeć, więc jeśli ktoś chce ten temat zgłębiać, to to też jest jak najbardziej dostępne. Tak szczęśliwie w takich wygodnych czasach żyjemy, że dla większości osób, szczególnie tu na zachodzie, jest taka możliwość.